Witam Was w moim let's playu z gry Silent Hill i będziemy kontynuować oczywiście naszą rozgrywkę. Dzisiaj jest troszkę inaczej, ponieważ nie jest tak zwany cichy piątek, tylko może powiedzmy cicha sobota, ponieważ wczoraj nie nagrywałem, ponieważ że tak powiem, trochę towarzysko bardziej spędziłem. Jeju, nie chcę filmików. No to już może przejdę do samej gry. No i po prostu nie nagrałem wczoraj wieczorem. Mamy dzisiaj sobotę, godzinę 12:36. Dokładna data to 5.05.2012. Tak. No i szczerze nie pamiętam, gdzie zakończyłem, ale się zaraz dowiem. <laughs> Chyba w jakimś miejscu strasznym, jak ja to zawsze robię. A, no tak. Nie mówcie mi, że jestem w kiblu. No nie, w kiblu są najgorsze rzeczy w tej grze, szczerze. No nie chcę. <laughs> Ja nie chcę. Dobra. Ostatnio w kiblu było nieciekawie. Przepraszam, czy to pisuary były, czy co? Ja się boję iść. Co tą heather tam odpycha, widzieliście? Nie no, ja się tu szczerze boję, naprawdę. Ty co, może sobie zapiszę tak na dzień dobry. Aha. Ostatnio Zak mi mówił, serdecznie cię oczywiście pozdrawiam, że radio jest ciut za głośno. No to może chyba je ściszę ciut. Załóżmy na tylu? O, dobra, w dupie. No, a zapisało się czy nie? Nie, nie zapisało się. No, dobra. A co w tym kiblu tutaj ma niby być? Takiego interestingowego niby. Przecież tutaj nic dupa nie ma, no. Może jestem jakiś ślepy. Ej, tam coś jest, widzicie? A, to pewnie jakieś opakowanie od tych szczotek do kibla, wiecie, nie? Ale ej, no tutaj no nie wierzę, no. Żeby tutaj nic nie było. No to jest Silent Hill, tak? Przecież. Może tu jakieś okno? Nie, dziwne. Dobra, podejdę do tych pisuarów, których tutaj nie ma, ale były. Nie no, tutaj perfidnie nic nie ma. Dobra, słuchajcie, idę. Tutaj chyba ostatnio zabiłem psa w odcinku. Dobra. Zamknięte. Oczywiście. No tak, nawet tutaj leży sobie psinka. Jak to światło się odbiło w tym, to się przestraszyłem, że coś tam <laughs> jest. Nie no, ta gra jest okropna. Nawet jak nic nie ma, to już się człowiek boi. No dobra, no to chyba sprawdziliśmy wszystko na tym. Czemu mi się ręka trzęsie? Normalnie jak Hitlerowi lewa. Czy jemu się prawa trzęsą, już teraz nie pamiętam szczerze. <clears throat> Dobra, nieważne. No widzicie, za dużo Zaka. Nieważne i nieważne. No to sobie pójdziemy tutaj gdzieś. Jeju!
Się przestraszyłem, co za głupia gra. Ja nie chcę znowu. Nie, ja se zapiszę, ta gra jest porąbana. Ach. Słuchajcie, i ja się w środku dnia, kurde, tutaj podskakuję. Mam nadzieję, że tak głośno się nie drę. No to dobra, to będę ciszej się da. No tutaj, czekajcie, muszę sprawdzić w ekwipunku. No tutaj te drzwi są zamknięte, ale mamy coś do ich otworzenia, czy nie? Do ich otwarcia, przepraszam. Nie chyba. Mamy tylko jakiś wybielacz. Pistolet, tu bla bla. Wołowina, której nigdy w życiu nie użyjemy. Nie wiem, szczerze. Dobra, słuchajcie. Sprawdzę teraz sobie mapę. I zobaczę, gdzie jeszcze nie byłem. Dobra, chyba musimy tam niżej zejść. Aha. Ten, muszę... Znaczy nie muszę. Ty cholerny zasysacz pieprzony. Co chciałem powiedzieć? Aha, że Zak bardzo chciał zobaczyć, co jest w tym telewizorze, tak? Dobrze, zrobię to dla ciebie, masz, patrz. Ja też popatrzę. To już było, nie? A, nie można drugi raz. <laughs> Ho, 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 bardzo ci tak dobrze. <laughs> Zakuś. O, patrz, jak to się super odbija. Wiem, że teraz pewnie zagryzasz się od środka, no ale... Jakub nie jest miły z zasady. Dobra. A co tutaj jest w ogóle? Można tutaj zejść? Czy nie? Czy też jest przepaść? Dobra, też jest przepaść. Dobrze. To idziemy sobie do górki oczywiście. Mamy te ciała. <clears throat> Sorry, ale w ogóle przed chwilą jadłem ogromny obiad. Najpierw rosół, potem ziemniaki z sosem śmietanowym i tam jeszcze jakieś mięso, także jestem tak objedzony. No i oczywiście jeszcze chrypię, nic nowego. Dobra, nie wiem, no kurczę, gdzie ja tutaj jeszcze nie wiem, czekajcie, przybliżę sobie tą mapę tutaj. Tutaj byłem. Tam są jedne drzwi zamknięte na klucz, ale ja nawet, że tak powiem, para drzwi jest zamknięta na klucz, ale ja chyba nie mam tego klucza. Dobra, tylko jak teraz tam iść? Czekajcie, muszę ogarnąć to. Aha, dobra. No ja tam nie chcę iść, tam chyba był zasysacz ostatnim razem. No Heather, idź. No. Ogólnie rozważałem dzisiaj już zaczęcie Tomb Raider 2 nagrywać, ale chyba nagram jutro, zobaczymy. It's unlocked? Aha. Aha, już rozumiem.
No to jest zasysacz, no oczywiście. Ostatnio go nie zabiłem, dlatego tutaj jeszcze jest. No sobie zapiszemy. No za często zapisuję. Wiecie, ja chyba go zabiję jednak. Ja pierdzielę, słyszę to radio znowu. A czemu te drzwi są zamknięte w ogóle? Jest! Użyliśmy cooked key. O, gdzie my jesteśmy? Nawet nie wiedziałem, że ten cooked key miałem, już zapomniałem. No patrzcie, no zapisuję. To jest silniejsze ode mnie. Dobra, to gdzie my w ogóle jesteśmy teraz? Aha, w jakimś nieznanym nam pomieszczeniu to wygląda na jakąś restaurację. Coś dla mnie, <laughs> jedzonko. Health drink, czy co? Tak, health drinki, nawet dwa. Świetnie. Dobra, tu mam jakieś chyba sól, pieprz, coś. There are glasses and plates on the counter, czyli tutaj są szklanki i talerze na... Nie, na ladzie, nie jestem pewien, czy to znaczy lada to counter. Oh, but there's really nothing important here, czyli tutaj, ale naprawdę tutaj nic nie ma interestingowego, że tak powiem. Nie, tutaj nie ma nic interesującego i ważnego. O, rura. Jej, mamy rurę. Rura jest silniejsza od miecza, tak. Rura jest silniejsza od noża, ale też nie za mocno. No, rura nam chyba towarzyszy od pierwszej części Silent Hilla, w którą nie grałem, ale kiedyś zagram. Być może nawet na ślepo nagram z tego let's playa, zobaczymy. <clears throat> Steel pipe. A steel pipe about... A to już chyba czytałem kiedyś, tak? Tak, już czytałem na początku. No dobra, to zamienimy się. No, jedynym minusem jest tego to, że jest dosyć... O co ona tak? Aha, dobra, no lubi trzymać rury. Ona jest trochę powolna, ta rura, w sensie jej używanie. To jest właściwie tylko jej jedyny minus. Dobra, co my tutaj mamy jeszcze? Rozumiem, że jakieś mięso tutaj leży. Coś słyszałem, czy mam schizy? Proszę, żeby to było schizy tylko. Kolejne mięso jakieś. To jest jakaś chyba karta dań, czy coś tam. Ale nie jestem pewien. O, coś tu mamy napisane. Welcome. Tak, welcome. Witamy. Na wycieraczce w Ameryce bardzo często tak jest. No u nas w Polsce nie, bo my jesteśmy Polacy bardzo niegościnni przecież. No wiecie, to nic nowego. Dobra, idziemy sobie tutaj. No nie, ja coś tak czułem, że tak będzie. Nie chcę. Dobra. <clears throat> Co my tutaj mamy? Pewnie będą te dinusie tutaj. Drzwi. O nie. O nie, ja nie chciałem otwartych drzwi. O kurde, to takie rozległe teraz będzie. No to nie, czekajcie, ja spenetruję poprzednie tutaj pomieszczenie. <laughs> Wiem, jakkolwiek to brzmi. Tutaj. It's locked. Dobra, czyli będziemy mogli tutaj wejść, używając klucza. <gasps> Jeju, to tylko... Idź mi stąd, maszkaro pieprzona. Nie lubię cię, nie jesteś ładna, to cię nie lubię.
Chodź tutaj, masz karo. Dobij, dobij, Heather, dobij, szybko. Dobij. Let's stamp this fucker. I jeszcze coś tutaj chodzi perfidnie, słyszę. Dobra, zapiszemy sobie oczywiście. Mam nadzieję, że to radio nie jest za głośno. Jako taką. Heather. Ona się na to... Jeju, ona się na coś gapi. No ja wiedziałem, no. Pieprzona maszkara. No nie, zginęliśmy któryś tam raz z kolei. Ale chyba aż tak często nie ginę jak w Tomb Raiderze, nie? To jest aż dziwne. No ale dobra, korzystając z okazji z tego, że umarłem, to ja sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do was wracam.